No, dzień dobry. No, prawie kolegów spotkałem tu, <laughs> którzy wracają z pracy do kicia, bo pracują dziś tu w różnych miejscach na mieście, nawet w kamieniołomach. No, dzień dobry. Leszek Bubel przed więzieniem, zakładem karnym w Strzelinie. To ten kryminał gościł tutaj około 80 internowanych. W 82 roku tu się znalazłem. Nie na długo, bo zostałem stąd wykupiony, ale był to dosyć ostry kryminał, jeżeli chodzi o internowanych. Był taki komendant, major bezzębny i nam tu bardzo solidnie dokuczał. Było to doświadczenie życiowe, no, dosyć ciężkie, bo nie wiadomo, jaka nas przyszłość czekała. Większość to byli ludzie tacy wyłapani w różnych sytuacjach, tak jak ja podczas prowokacji w samolocie, gdzie mnie chciano przybić porwanie samolotu. Skończyło się internowaniem. Generalnie to był taki kić dla skazanych średnimi wyrokami, czyli około 5 lat. I oni się do nas odnosili niezwykle życzliwie. Mieliśmy wielkie poważanie i szacunek u skazanych. No. Resztę opowieści to może już tam w jednych historyjkach to opowiadałem, jak byłem w starszym celi, jak żeśmy się tutaj trwonili czas. No, nie opowiadałem jeszcze o rodzinie, która tu mnie odwiedziła. To wtedy zacząłem palić papierosy, miałem 25 lat. Wtedy to była takie nerwowe i dramatyczne tu chwile, że po prostu jak nie było co palić, to zbieraliśmy kiepy nawet i przez dwie zapałki się trzymało, żeby jak najwięcej wypalić. No, bo straszono nas tutaj wyrokami, że tutaj to się znaleźliśmy przejściowo, że na Sybir <laughs> wywiozą i w ogóle różne rzeczy. No może chłopaki niedoświadczone jeszcze takimi sprawami mieli się prawo bać. No, każdy się bał rzeczywiście. Tam, tak jak słyszę dzisiaj, że ktoś był, nie zaznał strachu w tamtym czasie, jak do niego strzelano, lano pałami, wybijano zęby, czy tłuczono krzesłami i jeszcze później tu obitego zamykano, to nie wierzę, żeby się nikt nie bał. To nie znaczy się, że ludzie się załamywali, bo raczej hardzi się znaleźli tutaj, tacy największe rozrabiaki wrocławskie, no i ja wśród nich. Tacy ludzie z pierwszych szeregów walki. No.
No, tu spotkaliśmy dwóch klawiszy, bo się zainteresowali kamerą. Przyznam się, że dokładnie już tak nie pamiętam, ale to oni twierdzą, że to dzisiaj to znakomicie wygląda i to jest taki zakład pokazowy, że wszystko tu jest bardzo elegancko. Ja natomiast pamiętam bardziej wnętrza tych, jak się do cel szło i ten cały system, bo to się czułem jak w amerykańskim filmie, bo to była pierwsza taka jakby elektronika, nie? Że wszystko się, nie było tym jak to klucze, nie? Że się zawsze szczęk tych kluczy słychać w tych zamkach, tylko elektronicznie wszystko, nie? Automatycznie się zamykało, otwierało. Więc no to takie też robiło niesamowite wrażenie. No i tyle. To były dziedzińce, gdzie wychodziliśmy na spacery. Z okien wtedy wszyscy ci skazani krzyczeli Solidarność, brawo i tak dalej. No to przestali nas <laughs> wyprowadzać na te spacery. No to się bunt zrobił. To bez przerwy się też kotłowało. Były słynne bijatyki. Bali się, że się więźniowie zbuntują, więc w pewnym czasie musieli nam odpuścić, otworzyć cele i tak dalej. No bo jak czuliśmy za plecami tych, nie wiem ilu tu tych więźniów, z 1000 czy dwa, no to było bardzo budujące i cieszyliśmy się, że ktoś za nami stoi. My nie mogliśmy się doczekać tu ani księdza, ani jakichś takich osób, które by tu przyszły. Natomiast wychowawca był niesamowity, bo mieliśmy wychowawcę, pamiętam, w stopniu porucznika i on nam tak szeptem mówił, że panowie, mówi, tu nie mundur, nie patrzcie na mój mundur, ja też tak podobnie <laughs> myślę. Jakby wychowawca był w porządku. No ale ta wyższa kadra, przede wszystkim komendant, no to było kawał i tyle. I chciałem go tu dzisiaj spotkać albo zapytać, może bym go odwiedził, może gdzieś to emeryturze, ale usłyszałem od tych właśnie klawiszy, którzy tu wychodzili, przez moment pogadaliśmy, że już ich na cmentarzu szukać i tam ich rozliczać będzie Stwórca. No i tyle. Jakby dzisiaj to bez emocji większych, bo czas leczy rany. Tyle.